Godzina 1:37. Strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej z Kamieńca Wrocławskiego jadą do akcji. Dojeżdżamy do Dobrzykowic.
No, sąsiad mnie obudził, Janek Dalecki, powiedział, że słyszał dwa wybuchy i ogień na posesji u Michała. Ja zadzwoniłem na straż pożarną, przyjechali, zobaczyli, tam były dwa fotele podpalone i pianka jakaś, czy jakaś folia się paliła. No teraz już jest, ugasili to i tak, zagaszone już jest.
No to jest zagaszone wszystko jest?